Siema, z tej strony Wojtek, a to kolejny odcinek Super Mario 3D Land. Od razu zaczynamy. W tym odcinku chyba skończymy świat szósty. W sensie fajnie by było. Dom strachu, okej. Okej, co tutaj? Tu, co? Jezu, nie ogarniam. Dobra. O, żeż ty, to jest sztuczka z 3D. Nie, nie, nie. Co? Nie, tutaj by się przydało 3D, ale widzę tutaj wszystko. Aha. Ciekawe. Okej, to mi trochę pomogło. To jest to, tak? Tak, okej. Tutaj? Okej, dalej przyszliśmy. Ale powolone. Aha. Okej, czyli tutaj coś O. W końcu. Ałała. Dobra. Odciągnę ich stąd. No dobra, to nie wyszło. Dobra, przynajmniej wiem, że tutaj jest... W obu tych miejscach jest monetka. Wystarczy poczekać na nią tutaj. Ty. Okej. Więc musimy znowu pójść do pierwszego. Jest to taki trochę irytujący poziom.
Dobra, przynajmniej wiemy, że to jest trzecie. Ale żeby zdobyć coina... No nie, tutaj wracamy. Okej, dobra. Rozpracowane przynajmniej. 3 minuty już całe minęły. Tam coś na stówę jest. Ha. A mogę serio tak zrobić? Nie ma. Dobra, tutaj coś jest. A może ja tutaj miałem pójść? Dobra, coś jest u góry. Ha, dodatkowy 3. Tam na pewno nic nie ma. Okej, nie ma nic. Ha. Te pokoje są takie troszeczkę średnie. Okej, widzę, że monetki jednej nie mamy. Jezu, nie rozpędziłem się nawet, to było beznadziejne. Nie wiem. Jakoś dzisiaj nie mam energii do komentowania tego poziomu 5 minut, a prawie nic nie powiedziałem. Okej, ale kolejny poziom i to jest już akurat darmowa monetka. Mamy 61 ich. O.
O, rozumiem. Dwie darmowe monetki. I kilka życiek. Okej. Poziom czwarty teoretycznie. I potem kolejny jest odblokowywany. Więc dobra, ten szybko przejdziemy. Serio, muzyka? Ej, oła. Dobra, nieważne. A muszę jakoś inaczej. Ach, tak. Okej, dobra. Łatwy sposób na zdobycie monetki. Co ty tutaj robisz? Ale muzyczne to trochę średnie to wygląda. Okej, tutaj już od razu. Nie, nie, nie. Wracaj tam, wracaj. Okej, checkpoint, ale wracaj tam. No kurde. Nie. Dobra, to przyspieszę. Okej, dobra. Udało się szybko. Dobra, więc łatwo było zdobyć monetkę. Aha, fajnie, znowu. Okej, czekamy teraz. Serio? O, listek, dobra, przyda mi się. Poczekam chwilę. Bardzo prosto. Okej.
Okej, wylądowałem jakoś tutaj. Poczekam na następny i od razu pójdę tam. Mam już 3 monetki, więc w sumie... Ej, nie, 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 nie. Okej. Nie, nie, nie. Naprawdę tutaj! Tam była już meta. Dobra, ale nie. No co? Czemu on nie przeskoczył normalnie? No trochę za wcześnie. I nie wiem, dzisiaj kończymy ten świat, ja to przyspieszę. Nie, na prędkości teraz. Okej, dobra. To mi nie pomoże, skoro jeżeli tak spadnę. Aha. Czy to mi daje podwyższone skoki? Pytanie, czy... Aha. Aż tak OP jest ten strój? Dobra, ten strój jest zbyt OP. Tracić kilka żyć po to, żeby przejść poziom... To mi po prostu dało, że nie musiałem unikać. Dobra, szybko przechodzimy kolejny bonusowy świat i przechodzimy statek świata szóstego. 60 coinów potrzebujemy, mam na szczęście 65. Śmieszne to jest to, że to zabiera, odblokowywuje i oddaje od razu coiny. Wow. Dobra, dajesz Mario. Daję Marian. Okej. I znowu zimowe. Ha.
Naprawdę. Naprawdę. Mnie to trochę zaczyna irytować. Zakładam, że tutaj jest coś u góry, a nie, jednak nie. Ha. Dobra. Ten też się przesuwa. Okej, i monetka druga. Ha, nawet nie dotknąłem tego. Okej, tutaj coś na lewo jest, albo to się rusza po prostu. O, monetka. Okej, wszystkie monetki na tym poziomie zdobyliśmy. Bardzo fajnie. Dobra, mamy mało czasu, ale skoro są wszystkie monetki, to znaczy, że zaraz koniec poziomu. Ta, jeszcze oddalcie jeszcze dalej kamerę, żebym nie trafił w flagę. Okej, save complete, dobra. No i przechodzimy świat szósty i na tym zakończymy chyba odcinek, jak przejdziemy ten poziom. Okej, znowu side scroller. Co tutaj mamy? Coiny. Nie. No i po power-upie. O, ale znowu go mamy.
Dlaczego nie mogę się odbijać od tej ściany? Aha. Ej, no. Przepraszam. Czy może mnie... Jezu. Dobra, od nowa. Okej, przeżyłem jakoś. Bez utraty power-upa. Okej. Dobrze, wszystkie trzy monetki. To pójdzie łatwo. No i tak to jest już koniec. Jest już walka z bossem, okej. Ogniowo trochę widzę. Ej, serio nie skoczyłem? A no tak, zapomniałem, że ona tak działa. Nie, no naprawdę znowu muszę przechodzić to. Dobra.
W końcu. Walka z bossem nie była trudna, tylko upierdliwy był poziom, bo cały czas przechodzić jeszcze zero checkpointów na środku. Dlaczego mi się wydaje, że takie coś, że tak już było? No i one up. No i tym sposobem skończyliśmy świat szósty. 97 coinów naprawdę. No i świat siódmy już za chwilę. Ty. Ty. Ajajajajaj. Skąd to wiedziałem? Okej, więc jak wygląda świat siódmy? Okej, ciekawie. Ale teraz zakończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie. Siema.